No cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Frinu. Dzisiaj sobie zagramy Nasusem na midzie. Kurwa, pingują mnie teammateci, bo tam jakiś invade jest, czaisz? A co ja zrobię Nasusem na pierwszym levelu, to ja nie wiem. Ale właśnie tak jak mówiłem, gramy sobie <laughs> Nasusikiem, mordeczko, dobra, wbijam. Nie wiem, co ja mam wziąć, Q? Dobra, wezmę Q, gościu. Oramy chyba, tylko jednego może, co? No i chuj, 3 na 2 przegraliśmy, zajebiście. No, gram sobie Nasusem <clears throat> na midzie i przeciwnicy mają dwóch midlanerów, dwóch junglerów. Ja totalnie nie wiem, o co chodzi, ale powiem wam tak. Po pierwsze, to gram sobie z widzami, tutaj <laughs> napierdalają kolegę. <laughs> No to gram sobie z widzami. Właśnie już dwóch umarło, więc jeśli chcecie ze mną zagrać, no to oczywiście mordeczki zachęcam, żebyście wbili na Discorda. I Nasus na midzie, runki wam pokazuję, że pod Phase Rusha będę grał. Takie wziąłem runy od takiego one tricka, co sobie gra na serwerze ENA. Więc jeśli ktoś jest taki, że one trickuje Nasusa, to myślę, że jakoś tam runki w miarę są okej, nie? <clears throat> Dobra, Pyke z Lethal Tempo to też ciekawe. W ogóle Nasus na midzie niby brzmi jak troll, nie? Ale powiem wam, że z drugiej strony Nasus ogólnie to jest potężna kontra na niektóre czempioniki, na przykład na tak naprawdę każdego AD carry, bo W naprawdę slowuje i jeszcze attack speed też spowalnia i to jest naprawdę potężna kontra. Jeszcze przeciwnicy mają Yasuo i Tryndę, więc ich tutaj wszystkich kontruję. Więc dobra, jest jeszcze taka taktyka na Nasusie, że się gra AP i spami się E i puszuje i to wszystko, ale wiecie co, ja wolę sobie po prostu stakować Q i być takim totalnym kozakiem, co zabija wszystkich na jedno Q. I myślę, że tak sobie będziemy grać. I ten Pyke na midzie, to w sumie jak się właśnie gra na takiego Pyke'a, to na topie Nasus ma czasami problemy, bo na topie top lane to jest ogólnie długa linia, co nie? Więc jeśli przeciwnicy zrobią freeza, o, mam ganka, ty sorry ziomek, ale nie mam W, <laughs> bo ja chciałem sobie tylko stakować, bo jak się da drugi punkcik Q, to wtedy cooldown jest mniejszy i więcej staków się ma i jest kozacko. I właśnie, top lane to jest długa linia, można bardzo mocno punishować tego Nasusa, jak coś źle zrobi, a właśnie mid jest krótki w porównaniu z topem. I właśnie Nasusik może sobie, no łatwiej jest po prostu na niektóre matchupy. Na przykład Pyke to widzicie, on chce mnie bić, ale z jednej strony trochę dobrze mu to wychodzi, z drugiej strony średnio, bo <laughs> on ma mniej HP niż ja. Ja mam tam jakiegoś lifestealka też z pasywki. <clears throat> I ogólnie Nasusa na midzie mogę tak szczerze polecić, O kurde, nie będę miał kanona, o fuck, a kanon mi daje. O, może będę miał jednak, dobrze. Jak mnie Pyke tutaj uderzył, to moje miniony biły jego, a nie inne minionki, więc bardzo dobrze, mogłem sobie sfarmić kanona. <clears throat> Nasus na midzie jest spoko kontrą, tak jak mówiłem. Na Yasuo może być dobry, bo Yasuo, skoro on tam auto atakuje i tak dalej, to jak wy mu spowalniacie atak speeda, no to chyba umieram. Chyba że zrobię coś takiego i gościu spieprza, mając face rusha, super. Dwóch junglerów tutaj zgankowało. Dobra, nice. Masz go, Lisinek? Masz go. Pięknie. No i nice, dobry początek, 93 staki już powolutku. Czy ja to zdążę pusznąć? Robię sobie tak. Bo właśnie jest, tak jak mówiłem wcześniej, powtarzam się trochę, ale jeszcze raz powiem, bo warto przekazać takie informacje, że jak się gra Nasusem pod full AP, to właśnie grasz Nasusem full AP i maksujesz E i używasz to E ciągle i puszujesz te minionki i nie wiem, dla mnie to jest taka średnia taktyka, tak szczerze, ale jak tak inni grają, to spoko. Dobra, wezmę sobie Ability Haste'a, ponieważ ja chcę więcej stakować i się tepnę, bo gościu tutaj nie ma spowalniaczy. Tutaj się <clears throat> nie czeka, nie idzie, tylko od razu się stakuje. No i mam 99 staków i właśnie taki Pyke na przykład, takie niektóre czempiony, Kassadin. Myślę, że Nasus jest dobry na Kassadina, chyba raczej Kassadin jest bardziej dobry na Nasusa, bo <laughs> i Kassadin chce się farmić, i Nasus chce się farmić, to myślę i jeszcze Kassadin raczej koniec końców lepiej na tym wyjdzie w późniejszej fazie gry. Dodge. O kurde, jakim cudem mnie to trafiło, nie wiem. <clears throat> Ale dobra. No i właśnie. Nasus jako blind pick to raczej nie. Nie polecam. Jak ja ich w ogóle ustawiłem, ty? O, nie wiem, jak oni grają, tak szczerze, bo ja się <laughs> nie skupiałem za bardzo. Gdzie tam jacyś dżunglerzy, czy oni obaj robią dżunglę, czy nie. <clears throat> Ale na midzie jest po prostu stakowanko, bo właśnie tak się gra Nasusem. Stakujesz? Tylko najczęstszym błędem, jak ludzie popełniają Nasusem, jest taki, że oni stakują kurde całą grę i to może nie brzmi źle, no bo Nasus stakuje, ma większy damage skill i tak dalej, ale powiem wam, że jak sobie grywałem, niby rzadko, ale coś tam jednak... Oj, trochę zjebałem Q. Niby rzadko, ale coś tam jednak grywałem tym Nasusem, to z doświadczenia wam mogę powiedzieć, że mniej więcej, nie wiem, 600-700 staków to już więcej nie opłaca się stakować. Lepiej po prostu robić tak zwaną presję, czyli jesteście na topie albo bocie i właśnie bardziej puszujecie linię, niszczycie turety, niż coś tam stakujecie. Dobra, postakuję sobie. Ten Lisinek wygrywa.
Jak ten master chce do mnie przyjść, to ja go zabijam, ty. Pięknie, dobra. Dobra, zabijam cię, bo mnie denerwujesz. <laughs> Nie wiem, co on sobie pomyślał, gościu, ale dawaj, plus 12. <laughs> Super. Dobra, co się drugie maksuje, to ja w sumie nie patrzyłem tak szczerze. <clears throat> Bo W to właśnie max slow, 59%. Kurde, nie wiem, ty. Attack speed też jest zredukowany. Dobra, chyba E się pomaksuje jako drugie. Dobra, tego Pajka trochę też pobijam, żeby nie myślał, że jest taki kozacki. No i właśnie, Nasus może mieć problemy trochę na początku, ale jak dostaje się trochę tych leveli, trochę się postakuje, to już naprawdę nie ma żadnych problemów. Polecam wam Nasusa, naprawdę. Może niekoniecznie na mida, ale ogólnie Nasusik sam w sobie jest bardzo przyjemnym takim chillowym czempionikiem. I tam niby Trynda ma 4-0, no ale właśnie zobaczycie potężny counterplay na niego, czyli po prostu <laughs> klikasz W i on już nic nie może zrobić. A ja idę po cały itemek. Idę po cały itemek i też będę szedł za niedługo na trening, bo kurde, 17:53, znowu późno wstałem o 15, jak totalny dzban, ale mam wytłumaczenie, bo musiałem jechać pociągiem do pewnego miejsca.
Slain.
O kurde, ty.
An ally has been slain.
Czy ja tam pójdę na topa?
An enemy is unstoppable.
Pójdę tam w sumie sobie trochę postakuję na tym topie. Czy ja go zabijam z E? Chyba po prostu ucieknie. Dobra. <clears throat> Więc wstałem dzisiaj późno, więc dlatego też późno dzisiaj odcinek wszedł. Ja muszę się nauczyć, żeby tak nie robić. Kurde, bo odcinki wstawiać o 19 to nie jest to. Ja bym chciał, żebyście mieli odcinki tak na 14. Jak nagrywam odcinki na zapas, to właśnie często... O, tutaj jeszcze.
Ally has been slain.
A to ten, okej. Myślałem, że to Trynda. Ale Nasus to jest nieironicznie dobry pik <laughs> na nich. Żeby właśnie, bo przeciwnicy dużo auta atakują, to jeszcze Frozen Hearta złożę, gdzie jest napisane, że redukuje attack speed o 20%, więc naprawdę mało mi mogą zrobić. I niby są... Amumu jest AP, ale mimo wszystko i tak sobie wezmę Tabi. <clears throat> I myślę, że i tak koniec końców będę przeciwników dosyć potężnie orać.
An ally has been slain.
Tylko żeby moi teammateci się nie wywalali, to by było też kozacko. No i <laughs> ja nagram filmik i praktycznie za niedługo będę też szedł na trening boksu. <clears throat> Bo kurde, tydzień temu nie było niestety, ty.
Trochę szkoda, ale rozumiem, że po Sylwestrze czasami może nie być takich rzeczy. <clears throat> Ale jak jest, no to bardzo się cieszę. Biorę platingi, dostałem ze stuna. Co on, kurde, wziął Eclipse'a na pajku. To jest niezłe. Dobra, Q, plus 100 HP po każdym użyciu Q. No gościu, ty mnie nie wywalisz z linii, chyba że ja coś źle zrobię. No, on musi uciekać. Albo...
Killing spree.
<laughs> Dobra, pięknie. Trzeba się kiedyś odpalić, ty.
Enemy has been slain.
Ja Nasusem malutko gram, nie znam wszystkich jego limitów, ale jak tak o sobie go zdejmowałem, to też spoko. No i bardzo szybko też można wziąć turecik. To mi się również podoba. 297 stacków. Możecie napisać, jaki jest wasz rekord staczków. Bo ja mam na razie w 11 minucie 303. Może kogoś rekordzik zaraz pobije. No, naprawdę widzę, że nawet spoko mi idzie, ty. Może zamiast tabi w ogóle... Nie, no wezmę tabi w sumie. Bo zastanawiałem się właśnie nad butami pod cooldown, żeby <laughs> jeszcze więcej stakować. <laughs> Ale myślę, że po prostu zagram mądrze <clears throat> i złożę sobie armorka. Ojejku, trynda. Dobra, to ja się po prostu cofam.
An ally has been slain.
Albo... Ale wykajtowany.
Shut down.
Dobra, tak myślałem. Flashnę się, to on wtedy ulti nie zdąży. Ale kurde, widzieliście, on miał double buffa.
Ally has been slain.
On miał kurde double buffa i akurat jak się flashnąłem, no to... <coughs> Oj, sorki za kaszel, widzowie. Akurat jak się flashnąłem, to <coughs> niestety mu zniknął.
An ally has been slain.
Kurde, trochę szkoda. Ale dobra, tabusie, ja sobie poczekam trochę pieniędzy. <coughs> Jeszcze co tam jest info z mojego życia? Moja dziewczyna zaczęła grać w GTA 5, <laughs> tryb fabularny. <laughs> I powiem wam tak, jak gracie z dziewczyną w coś, albo ona sobie sama gra, no to jak jest fryzjer, to tam idzie. <laughs> Jak można przebrać, no to przebiera ziomka, bo inaczej to kurde nim nie pogra. <laughs> Nie no, słodziutkie to było. <laughs> Ale no spotkała Trevora. <clears throat> Trochę się zdziwiła, ale i tak musiała go ubrać jakoś ładnie. Ale doceniam twórców, że oni zrobili coś takiego, że Trevor no trochę to jest wieśniak, nie? I właśnie jak on przymierza jakieś rzeczy, no to te ciuchy są oklapnięte, nie?
Has been slain.
I tak dalej,
Turret plating will fall soon.
takie kurde, no brzydko na nim leżą po prostu.
An ally has been slain.
A u Michaela wszystko ładnie, ślicznie wyprostowane.
Enemy double kill.
Trevor ma pogniecione wszystko. U Franklina chyba też tam jest wszystko dobrze.
No, ale u Trevora to wszystko pogniecione, jakieś brudne, <laughs> więc to jest naprawdę fajny zabieg ze strony twórców, że takie coś zrobili. W ogóle w GTA jest dużo szczegółów. Myślę, że przez to ta gra jest też taka spoko. W sensie koniec końców GTA 5 stało się GTA Online i w sensie stało się, no po prostu twórcy więcej zarabiają na GTA Online niż jakby mieli robić GTA 6, więc czy GTA 6 będzie, to ja się tym za bardzo nie interesowałem, więc nie wiem, czy będzie. Ale właśnie coś chyba nie chcą. O, dzięki. <laughs> No i Trynda 7-1 miał, spotkał Nasusa, który randomowo w niego walił Q. No jest kozacko. Dobra, 4-2-0 staki. Yeah, ziom, zajebiście. Jak oni do mnie przyjdą, to mogę zginąć w sumie. Właśnie, bo jak jest Amumu, co ma dosyć sporo ceceków, to trochę mnie może denerwować ten ziomek. Ja sobie po farmie jeszcze oczywiście stworki w dżungli, bo oczywiście staki ziomek, o! Duży damage masz, Yasuo, nie powiem, że nie. <laughs> Nie powiem, że nie. Mogę? Dobra, ulti. Chyba mogę zginąć w sumie. No, mogę zginąć. Jednak <clears throat> jeszcze trochę za mała armorka, albo oni mają za dużo damage'a. Chociaż ten Pyke z Eclipsem. Kto bierze na Pyke'u Eclipsie? Albo się bierze Duskblade'a. I chyba teraz każdy Pyke bierze Duskblade'a. Ewentualnie można Prowlera i Prowlera to widziałem na supporcie Pyke'a, bo wtedy jest combo, że dajesz E, Prowler, stunujesz ziomka, jest totalnie kozak. Ale kurde, z Eclipsem? To nie dostało żadnych buffów chyba. Nie chyba, tylko na pewno nie dostało żadnych buffów. No ale okej, ciekawy zabieg <laughs> ze strony pana Pyke'a. Ja się tepuję tutaj, bo ziomeczku. O, kurde, nie zdążyłem kupić, ale dzban ze mnie. Ja się tepuję, bo za niedługo Drake będzie. Ja bym chciał tego Drake'a potężnie. Zdodżuję. Dobra, on ultnie pewnie, no. Kurde, ty, jak oni mnie klepią! Niby kontra, ale 4 sekundy CCK to też nie jest za przyjemne. Ja pierdzielę ten Amumu. Holy shit. Sam Amumu 4 sekundy CCK. Nie wiem, czy nie miałem... Chyba nie miałem jeszcze ulti. Z ultem może bym coś poradził. Ale 471 staków. Nie wiem, w czym jest problem, chociaż... Nie. Ten Nasus też nie jest za często grany. Bo może dlatego, że jest nudny trochę, <laughs> że stakuje tylko Q. Kurde, teammateci, nie za bardzo to wychodzi z tego, co widzę. Ale spoko, nie będę się przejmował, bo to jest tylko normalek na chillku. I żadnego FF-a mi nie dawaj, kurwa, masz Nasusa w teamie. Jak masz Nasusa w teamie, to nie dajesz nigdy FF. Czaisz, widzu? Zanotowałeś?
Musisz na takie notatki robić czasami. <clears throat> Dobra. 471 staków, tylko ja jestem najpotężniejszy w drużynce, więc muszę niestety im pomóc. Więc myślę, że jak mam ulta, to po prostu będę tam podchodził. Może w sumie jak się gra Nasusem na midzie, to myślę, że można brać Flesza i Ghosta. No, nie wiem, czy ten teleport jest aż taki potrzebny w sumie. Myślę, że Fleszyka i Ghosta można brać. Mniej więcej coś takiego jak na Tryndzie. Na topie może jest potrzebny tepek, chociaż ten tepek też został zmieniony. Chociaż jak się gra Nasusem, no to i tak się nie tepało gdzieś na linię. O. Dobra. Tu, pięknie, gościu chyba nie ogarnął. <laughs> Dobra, oni mi nic nie mogą zrobić. <laughs> Jak mnie jakoś spotkają tam gdzieś tam, to coś tam mogą próbować. I mam face rusha? Mam. Muszę Q trafić. Autoatak. Dobra, gościu, co ty mnie wkurwiasz w ogóle? <laughs> Pięknie. <laughs> Tak szczerze to myślałem, że mnie tutaj Pyke zabije. Ale coś się źle wykalkulowało. Nice. 573 staki. No i co? Samym nasusikiem się chyba uda wykierować coś takiego. Dużo staków z raptorów, bo jak się zabija duże raptorki, ogólnie jak się zabija <clears throat> duże kampy w dżungli, to też się dostaje chyba plus 12. Mam 588, no i 600, plus 12. Pięknie. Ja mam 4000 golda, ja pierdzielę. Jak ja jestem potężny. <laughs> Ten Yasuo czuje, że chce mnie jakoś ograć. O. Dobra. Nie! Dobra, zabity. Dawaj Q, dawaj Q, dawaj Q. Ja pierdzielę. <laughs> Co oni mi mogą zrobić, to nie wiem. Mordo. Zeslowowany ziomek. No i pięknie. 300 golda, kolejna. 5000 w plecaku. Może się cofnę do bazy w sumie, bo mając 5000 golda, no naprawdę dużo tracę. Więc tak, Torn... O, Hullbreaker. To też jest dobre, z jednej strony, ale czy w tej gierce będzie dobre, to nie wiem, bo Hullbreaker jest super, jeśli chcesz właśnie siedzieć na bocie albo na topie i puszować te turety. <clears throat> Ale ja, kurde, w tej gierce raczej będę miał za zadanie pomagać teamkowi, więc ten Hullbreaker to był troll z mojej strony.
Ale zobaczymy. Dobra. Nie patrzcie, teraz taki typowy błąd ludzi, co grają Nasusem, to właśnie stakują i tak dalej, ale nie, to trzeba gościu, klikasz E i to szybciutko puszujesz. Może stracisz staki, ale robisz presję, wiesz, o co chodzi.
Ally has been slain.
A nie sobie stakujesz i siedzisz tutaj, przeciwnik ma dużo czasu, żeby przyjść na tego bota. Tak to klikasz sobie E. No kanona to już zestakuj, bo kanon to daje naprawdę dużo. Kanon też daje 12. <clears throat> Okej, i skoro mam tego Hullbreakera, to jak jestem solo, to mam naprawdę dużo armorka, wszystkiego tak naprawdę i w które też zadaje naprawdę gigantyczne obrażenia. No i samo u mnie. Dobra, trzeba ich tak kajtować trochę. Ja mam wrażenie, że jakby nie Mastery, to bym miał o wiele więcej HP, bo Master ma true damage, prawda?
An enemy has been slain.
Więc Master mi zadaje dużo. Ale dobra, teraz można sobie w sumie na chwilę postakować, bo minionów nie ma. Jak przyszły, to tylko kanonka i znowu mam full HP. <laughs> Nasus to jest taki postrach też niskiej dywizji. Jak wiecie, co robicie, to przeciwnicy nie wiedzą totalnie, co zrobić. Ten nie ma ulta, no dlatego ucieka. Ku, pięknie. Coś tam mi próbują robić. Ja się boję w sumie tego Mastera. Z tym swoim true damage'em. No, tutaj nie wiem, co się stało. Ale chyba bym się wycofał. Albo nie. Albo tak, albo nie. Dawaj mi Q, pięknie. <laughs> 900 damage'a.
Ally has been slain.
Masakra. Nie no, Nasus przyjemny jest. Nawet 18-2 tak po prostu, ja nawet nie wiem, kiedy to się stało. Tam mi zabijają zioma. Sorry gościu, muszę postakować kanony, wiesz, o co chodzi. Boi się mnie. Master. Jest totalnie przerażony, maestrię pokażę. Maestrię to ma odwagę pokazać, ale wbić się to nie. No i co? Co tam u ciebie? Kurde, medytacja trochę dużo blokuje, ale i tak koniec końców wychodzę, mając full HP.
Destroyed a turret.
Dobra, ty, ja bym chciał dobić 1000 staków w sumie. Ojojoj, wy się jeszcze nie nauczyliście, co? Jeszcze się nie nauczyliście. Że Boga Shurimy się kurwa nie rusza.
Dobra, chyba mnie ruszą jednak. Dobra, <laughs> Okej. Czas na ciąg dalszy stakowania z Q. No trzeba się wychylać, to przy okazji sobie postakuję. 813, coraz bliżej 1000, ty. Nie no, ja naprawdę chcę 1000. Ja mam 4000 golda, skąd? I to się łatwiej gra niż Katon.
An enemy
Czy ja mu skracam atak speeda? O ja pierdzielę, 1000.
ally has been slain.
Kurde, nie zabiję go chyba. No. Dobra, to się po prostu wycofałem. Ja mam full builda w bazie. Mam też TPK. Mam też wilki do sfarmienia. Wezmę tylko wilczki i wam trochę pomogę. Ale widzę, że Caitlyn też nieźle bije. 171 farmy. Podoba mi się to, panie widz. Ej nie no, tak jak mówiłem, 1000 staków. Bo inaczej to nie odejdę z tej gry. Ale cofnę się do bazy. Czy to daje... Daje też ability haste, ale 58 to... Kurde, trochę malutko. Tak od razu mówię, że to nie wiem, czy to jest najlepszy build, <laughs> jaki się gra na Nasusie, ale na pewno jest <laughs> jeden z takich przyjemniejszych.
Ally has been slain.
Dobra, stakowanko. Mnie interesują chyba tylko kanony. Patrzcie, jaki ten super minion jest potężny dzięki temu Hullbreakerowi. <clears throat> Ale właśnie, jak są koledzy w teamie... Ten se przyszedł powalić konia, fajnie. Jak są koledzy w teamie, no to ten Hullbreaker nie działa, ale chyba... No nie działa, kanony też nie są powiększone. Kurde, ja nie chcę kończyć gry.
Your team has destroyed.
Ja chcę cię poslowować, walnąć tak z Q. O. Tak jeszcze raz. Dawaj mi staki.
Legendary.
Teammate się wywalają, jak tak to bardzo dobrze. O, ślicznie.
Your team has
<laughs> Jestem sam. Ja naprawdę sam wyglądam potężnie. Dobra, kanony. Trzeba przyfarmić. No to jest jeden. No, Trynda to też taki troszkę większy kanon. 1500 z Q. No kurde, jeszcze trochę. Ja naprawdę chcę te 1000 staków. Tylko ten. Tylko dla zasady, wiecie o co chodzi. Niech sobie tu wydefują. 1 na 5 chyba dałbym radę.
Team has destroyed.
Chyba że byłbym totalnym dzbanem. To wtedy bym nie dał rady. Ale zobaczymy. Dobra, ulti. Tego mastera. O, właśnie, widzicie jak ten master, kurde, mnie ciśnie. 945 true damage'a, ale fuck me, ziomek. No to nie było dobre. Cześć. Tak myślałem, Mastery. Kraken, Botrk. Jeszcze Guinsoo. E odpalone. No niestety. Jakby nie Mastery, ty.
Shut down.
To by wtedy mieli naprawdę potężny problem na mnie.
An ally has been slain. Double kill.
Jeszcze trochę do 1000 stacków, ale w sumie nie wiem, czy zdążę, bo moi teammateci też dobrze pykają. <clears throat> Wiecie co, to tego Hullbreakera sprzedam. No i niestety, no nie da się nic zrobić na True Damage'a, nie da się nic złożyć. Sterak? Nie wiem, chyba Sterak ma najwięcej sensu, ale nie wiem. Kurde, nie wiem za bardzo, co by tutaj złożyć, jakie lepsze itemy. Może macie jakieś pomysły, co by było lepsze. No ja myślę, że taki końcowy build jest nawet ok.
Down.
No, ten master to też ciśnie. Nie tylko mnie. O.
Shut down.
Jakby nie było mastera. Jakbym sfokusował tego mastera. Czy on ma już całe Ginza? A w sumie tyle hajsu zarobił, że pewnie będzie miał. Siema, ja jestem potężny bardzo. Jak coś.
Ally has been slain.
Kajtuję ich! Kajtuję Nasusem! No kurde. Chyba trzeba będzie <clears throat> jednak zbroję obstrać trochę. O. Ale tak tylko troszeczkę. O, nice, Caitlyn.
An enemy
Ja chcę 1000 staków, mnie to nie obchodzi. Przyszły mi staki. Caitlyn, jaki ty masz damage? Lol.
double kill.
Dużo bijesz. Jeszcze 25. Widzowie, musi być 1000. Nie ma innej opcji. Mastery, patrzcie, jaki on jest low.
Shut down.
O, fuck. O, Master jest odporny na moje slowy.
Enemy
Jest. O, zginie? Ja pierdzielę, zaraz się stiltuję. Ziomek. Ja nie mogę tego masterka. Dobra, ale jest chyba 1000 staków. 999. Ten numer to kłopoty. Dobra, pogers. I można kończyć. Ja już idę kończyć, mnie nic nie obchodzi. Jak coś pójdzie nie tak, to w razie czego mam TPK. Ja już kończę, ja jestem wkurzony nasus.
Your team has destroyed an inhibitor.
Jak Master Yi <clears throat> umarł. Dobra, chcecie jeszcze na zachętę? <clears throat> Kogoś pozabijać? No, starajcie się. Możecie się tylko postarać.
You have slain an
Dobra, zajebiście. Dawaj, Amumcia, jeszcze ciebie.
double kill.
No i to by było tyle chyba, mordeczko, z odcinka. Nawet nie chyba, tylko na pewno. A ja wam, mordy, bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobał ten odcinek. Jeżeli tak, to zostawcie łapeczkę w górę i czekajcie na następne odcinki. Ta gierka się skończy tylko wtedy, kiedy ja o tym zadecyduję. <laughs> Więc to też jest fajne uczucie. Ale dobra, będę to kończył. Chyba że jeszcze Trynda.
Chyba że jeszcze Trynda będzie chciał, albo plus 5, a zabrał mi leasing. Dobra, byku, uśmiechnij się, bo masz naprawdę super uśmiech. Cześć.